Siemanko moi drodzy, motocykl już złożyłem, <clears throat> plastyczki założone. Także teraz będzie pierwsza jazda po wyregulowanych zaworach na nowym napędzie. I zmyślam, że moja niunia ma sto czterdzieści jeden koni. Ach. Dawno nie jeździłem. Muszę do Maćka pojechać. Ktoś tam chciał, żebym mu pomógł jeszcze przy moto, bo on na Słowację jedzie. W czwartek na tor, na trzy dni chyba, albo na dwa. On tylko na torach jeździ. No spoko właśnie będzie ta ekipa, bo dziewięć Polaków. Yy. <laughs> Ale czad. O. Tyryry. Bym musiał y, tą sprężynę jeszcze poprawić od wydechu. <clears throat> Bo jak odpalę moto, to mega hałasuje. O. Po prostu jest luźna ta y, sprężyna i tak obija, jest taki metaliczny dźwięk. I jak gdzieś po prostu odpalę moto, to tak jakby mi w silniku jakieś śrubki latały. I co ludzie wtedy myślą, kurde, co ty masz za motocykl? Czy to tak naparza? A, ale kurde, już czuję, że jest taki inaczej już, kurczę, jest. Bo wcześniej mi się tak dławił na tych, na, kurwa, na małych obrotach. <laughs> Teraz dużo lepiej. Trzeba uważać, bo tutaj wszędzie są z prawej strony ustąp. Fajne domki.
Oh, ten dźwięk to jest normalnie masakra. Kurwa, ja tej nie... A. <laughs> A ja zapomniałem tej blachy wygiąć. Ja pierdolę. <laughs> Jechałem na otwartej tej, na zamkniętej blaszce schowanej, bo sobie schowałem po prostu mechanika. Dobrze, że sobie przypomniałem teraz. Ale by była lipa, ja pierdolę. <laughs> A kiedyś tak przez pół Antwerpii przeleciałem w sumie na zamkniętej. Co? Kurwa, źle pojechałem? O chuj tu chodzi. Yeah. <laughs> Ale kot. Kurde, pojechałem jeszcze. Musimy się gdzieś zawrócić generalnie. Tu się w tam nie będę się patrzeć. Kurwa, jeździć gdzieś. Przy okazji, a nie, nie, przyjadę się. <laughs> Ale pięknie jest po prostu. Czuję kurwa różnicę, czuję mega różnicę. To jak ten silnik chodzi. Naprawdę, kole, chciałbym teraz tak trochę szybciej jeszcze sprawdzić. Ale to nawet nie będę miał gdzie okazji. Przełożyłem ogólnie na stary mikrofon. Pewnie będziecie trochę gorzej słyszeć, ale nagrywa mi od razu na stereo, a nie muszę po prostu w komputerze później tego zmieniać, żeby było na lewy kanał i prawy. Kurwa, ciepło mi w tej bluzie. Będę w Polsce, to będę musiał sobie kupić e, zbroję.
Co sobie zarzucę po prostu zbroję, może na to bluzę i też będzie bezpieczniej. A chociażby w samej... Patrzcie, jak fajnie. Jutro jest niedziela, jutro co prawda chyba nie będę miał czasu jeździć, bo mamy w planach się wybrać na ten, yy, na karuzelę na cały dzień. Pewnie wezmę gopro, co zrobię wtedy filmik może jakiś z tego. Pokażę wam, jak wyglądają tutaj karuzele. Ale fajnie strzeliła. Kochana moja. Nice. Ale jestem szczęśliwy dzisiaj, naprawdę dzisiaj mam tak zajebisty dzień. Jeszcze mam jołki.